<clears throat> Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam serdecznie. Zapraszam do rozważenia dzisiejszego fragmentu Ewangelii. Jest nią fragment Ewangelii według świętego Marka, rozdział pierwszy, werset od dwudziestego pierwszego do dwudziestego ósmego. I tutaj w tym fragmencie mamy opowiedzianą historię tego, co wydarzyło się w Kafarnaum w czasie szabatu, kiedy Jezus wraz z uczniami przebywa w synagodze. Jezus naucza w synagodze. I chciałbym, abyśmy dzisiaj wyobrazili sobie tą scenę. Może y, spróbujmy spojrzeć na tą scenę z perspektywy słuchaczy, tych, którzy są zgromadzeni w synagodze, którzy z wielką ciekawością y, i z wielkim takim zainteresowaniem słuchają tego, co Jezus ma im do powiedzenia. Ciekawą rzeczą jest to, że z pewnością fragment, który przypadał na dany dzień, był wielokrotnie już interpretowany, być może znali go już na pamięć i nie spodziewali się być może tak po ludzku jakiejś pewnej rewolucji, nowości. Tymczasem sposób, w jaki Jezus przemawia, wywołuje w nich pewne zdziwienie, zdumienie, że tak można mówić, że można tak przemawiać. Autorytet Jezusa wzrasta jeszcze bardziej w momencie, kiedy nagle jego nauczanie przerywa opętany człowiek. Jezus poprzez słowo wyrzuca z tego opętanego złego ducha. I znowu pojawia się wielkie zdumienie. Kim onże właściwie jest? Co to za nowa nauka jakaś z mocą? Moi drodzy, odnosząc ten fragment Ewangelii do naszego życia, zadajmy sobie to pytanie, czy potrafię się jeszcze zdumiewać Słowem Bożym? Czy Słowo Boże jest dla mnie czymś, co mnie inspiruje każdego dnia? Czy sięgając po Słowo Boże, uświadamiam sobie, że jest ono ciągle nowe, że Jezus przychodzi ze swoją nowością. Ojcowie Kościoła mówią, że Słowo Boże rośnie wraz z czytającym. I tak właśnie jest, że możemy słyszeć wiele fragmentów w naszym życiu, znamy już na pamięć wiele szczegółów, detali, ale to Słowo Boże będzie zawsze nowe, bo będzie pojawiało się w takim, a nie innym momencie, w takim, a nie innym czasie, w takim, a nie innej kondycji naszego ducha, w takich, a nie innych okolicznościach naszego życia. Czy potrafię zdumiewać się Słowem Bożym? Czy dostrzegam, że to <laughs> Słowo Jezusa zawsze jest nowe, zawsze jest na dziś? I czy to Słowo Boże widzę jako słowo, przeżywam jako słowo, które wypowiadane jest z mocą, które może przemieniać moje życie. I kolejne pytanie, jak sobie radzę w momencie, kiedy napotykam pewne trudności w moim życiu, w mojej codzienności, kiedy słucham Słowa Bożego? Co najbardziej przeszkadza mi w słuchaniu Jezusa? Co we mnie krzyczy, hałasuje? Spróbuję ponazywać te słabe punkty mojego życia, słabe punkty mojej codzienności i zaproszę w nie raz jeszcze z jakąś większą determinacją, z wielką ufnością. Zaproszę w nie Jezusa, aby On swoją mocą, mocą swojego słowa to wszystko przemieniał. Na trud rozważania Słowa Bożego i na otwierania się na natchnienia Boże niech Wam błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, Duch Święty. Amen.